Dzień dobry. Jesteśmy na padoku naszych kucyczków. Ostatnio dostaję sporo zapytań, jeśli chodzi o to, czy zwierzaki, które stoją cały czas na dworku, nie w stajni, nie marzną. Zwierzaki wychowywane w chowie wolnowybiegowym nie marzną, dlatego że ich organizm jest tak skonstruowany, że w momencie, kiedy zaczyna się robić zimniej, tak jak teraz, kiedy mamy jeszcze w dzień całkiem przyjemną temperaturę, a w nocy już zaczyna się robić bardzo chłodno, one nabierają odpowiednią ilość futra do tego, żeby ogrzać całe ciałko. Przybierają to futro w bardzo różny sposób. Niektóre kucyczki, można to u nas zaobserwować, mają bardzo długą sierść, niektóre mają taki meszek, niektóre prawie jeszcze tej sierści nie zmieniły. Jest to oczywiście kwestia osobnicza i organizm zwierzaka sam wie, kiedy i ile tego futerka powinien wyprodukować, że tak powiem, aby ogrzać ciałko. Też sama sierść jest skonstruowana w taki sposób, że nawet zwierzę, które jest bardzo mokre, przemoczone, także z niego kapie, jeżeli odsłonimy włosy, to zobaczymy, że mniej więcej połowa długości włosa jest sucha i przy skórze też zwierzę jest suche. Także one naprawdę bardzo dobrze do tego się przystosowują. Oczywiście są sytuacje, w których u koni starszych, zachudzonych, skrajnie zaniedbanych ten proces nabierania sierści jest zaburzony. No i wtedy trzeba czasami wspomagać się derkami różnego rodzaju, albo przeciwdeszczowymi, albo e, takimi ocieplanymi, w zależności od tego, e, no, jak u danego zwierzęcia ten problem wygląda, tak? Także zwierzaczki e, nie marzną, e, zdecydowanie wychów e, ten wolnowybiegowy jest dla koni zdrowszy. Zdrowszy też psychicznie, dlatego że one cały czas mają ze sobą kontakt, cały czas wchodzą w różnego rodzaju interakcje, a po drugie no też są na świeżym powietrzu, także, także jest to na pewno dla nich lepsze niż stanie w boksach.